Wszystkich, jesteśmy po spektaklu grupy Pupa. Nazywamy się Roxana i jesteśmy z klasy humanistycznej i tym samym mamy przyjemność prowadzenia konferencji. Przejdźmy teraz do części właściwej, czyli do pytań.
Czy tytuł spektaklu tak naprawdę brzmi Czy tytuł spektaklu tak naprawdę brzmi Ferdydurke czy Ferdydurkie?
Ferdydurkie, dlatego że w naszej klasie przyjęło się, że do różnych takich pospolitych wyrazów, na przykład herbata, albo coś w tym stylu, dodajemy formant je. Mówimy herbatkie, geografię i dodajemy to. I w związku z tym stwierdziliśmy, że dodamy te je, bo to nie była wierna adaptacja Ferdydurke.
A jakie właściwie znaczenie ma same Ferdydurke w waszym życiu? Czy to był spontaniczny wybór, że wybraliście właśnie
Wybrałem Ferdydurkę dlatego, że czytając ją, miałem już w głowie festiwal teatralny i stwierdziłem, że no, jest to idealna rzecz do wystawienia i stwierdziłem, no zrobię to i dużo pomysłów rodziło się podczas czytania. Tyle no.
Czy nazwa waszej grupy jest otwartym nawiązaniem do procesu upupiania? Chodzi mi tu o infantylizację.
No tak, no wiadomo, że w szkole stara się z nas robić jeszcze, no, w naszej szkole nie wszyscy, ale jeszcze niektórzy chcą robić z nas takie dzieci. Więc no jeszcze właściwie nimi jesteśmy, ale już nie chcemy się określać, że jesteśmy dziećmi, dlatego grupa Pupa fajnie brzmi.
Czyli mamy rozumieć, że ten spektakl jest takim pretekstem do refleksji na temat niedojrzałości, tak?
Dobrze.
Wracając do twojego poprzedniego pytania, jakie ma znaczenie, to Ferdydurke jest naszą Biblią.
Dzięki, Maćku. Dziękuję za świadectwo.
Co na to Kościół?
Krzysiu, chodź do nas, co tak się zajarowałeś?
Oni wszyscy reprezentują polską ideologię. Moi drodzy, nie wiem, czy czytaliście oczywiście Ferdydurkę, ale
Ale ty nie czytałeś.
Znacznie odbiegał od reszty, ponieważ miał swój świat, swoją ideologię.
Dlatego chcę to
Na konferencji.
Do końca.
Mnie się bardzo podobały wasze stroje i nie wiem, czy możecie...
Czy możecie jakoś opowiedzieć o niej, powiedzieć, co was zainspirowało?
To ja może zacznę, a później każdy po kolei powie na temat swoich. Podoba mi się. To tak, ja miałem jakąś wizję tych stroi. Osoby później przynosiły mi co uważały za stosowne. No i niech teraz...
I reżyser akceptował.
Akceptował.
Albo nie. Albo nie.
A czy były jakieś niestosowne?
Słucham?
Czy były jakieś niestosowne? I co oznacza niestosowność?
Nie no, szukaliśmy na przykład parobek miał być takim wieśniakiem, nie?
Tak. Krzyczał nam do samego końca.
Nie wyszło.
Że to miał być w tym kolorze ecru. Ale oczywiście niestety Nie dało rady i siłą rzeczy musiał się pomieszać.
Nie dało rady. Dziewka może
No ja tak, ja mam w swoim stroju to jak tutaj, prawda, tak powiedział Gregor, że mamy mieć jakieś stroje kolorowe, miało być i tak jakoś wszystko, to w ogóle spodnie, które mam na sobie, Gregor kiedyś nazwał pantalonami, więc oczywiście pantalony musiały być w tym spektaklu. No i potem miałam mieć podobny strój trochę do Asi, którą miała tę walkę na miny, dlatego że są paski, tutaj też są paski się pojawiają, takie spodnie pantalony się pojawiają.
Pantalony się
Tak, Asia jest takim grzeczniejszym, prawda, syfonem z miętusem, takim trochę nieokrzesanym, więc tak, takie, tak, kamizeleczka, a jakaś taka kurteczka taka dresowa to podobna.
Stąd kamizeleczka,
Tak, więc no to znaczy miało być kolorowo przede wszystkim i tak jakoś, no, żeby też było wesoło. Abstrakcyjnie, tak.
No co ja mogę powiedzieć? No Bartek kazał mi po prostu przynieść czarną, prostą sukienkę i jakieś zupełnie niepasujące do tego buty. A że w pierwszej klasie jeszcze chodziłam w tych balerinach, teraz już nie chodzę, bo wszyscy mnie wyśmiali, dlatego przyniosłam je. Już.
Mnie Bartek kazał, że mam być bardziej kolorowy, rzucający się w oczy. Powiedział to trochę inaczej niż będę cytował. Postanowiłem wziąć z szafy garnitur ślubny, no i co?
A na straży była matka?
Ej!
Oleńka?
No to ja, no, pończoszki tutaj, bo jednak byłam uczennicą. Buty takie trochę za duże i ten, nie no też miała być generalnie kolorowo, a ta muszka to miała być taka mucha arbitra. Bo ja byłam arbitrem w walce na minę.
Karolinka?
Ja nie zaskoczę tej publiczności i powiem też, że miała być kolorowa, jestem kolorowa.
Ja zaskoczę.
Czerpałam inspirację z babci odpuść.
Wreszcie to jakoś jak konferencja
Nie, na czarno, tata.
Jest
A Krzysiu się nie przebierał.
Krzysiu się zbytnio nie przebierał, ale uznajmy to za jego strój na niedzielę.
Będziesz remontować ścianę.
Ale to wszystko Bartka wina, bo
Maciek Madej,
Była energia.
Miała być energia, miał być szał.
Ale ja
Zezwalam pani dyrektor, coś po sobie zostawiłem w tej szkole.
Ja właśnie chciałam zapytać, jak bardzo ubezpieczoną macie produkcję, bo wiem, że to były ofiary w ludziach, jest ofiara w ścianie.
A właśnie, bo ktoś chyba dostał szczotką, przepraszam.
No, otóż to, dlatego
Jej, jeszcze kobieta, przepraszam. Myślałem, że Krzysiu dostał i mnie nie było.
No, jeśli chodzi o ubezpieczenie, ubezpieczenia nie mamy, no przepraszamy.
Ale się
<laughs>
Dobrze. I jeszcze pytanie, czym jest dla Was gęba i jak ją
Czy jest tu doktor Podkidacz?
Nie na 19. To tak, gęba to jest dla nas jakaś poza, nie? Każdy tutaj miał być trochę taki przerysowany i gęba to jest wskazane to przerysowanie. Tak jak my to tak rozumiemy. Niekoniecznie może to jest zgodne z interpretacjami jakimiś tam. No ale ty to
Czym kierowaliście się przy wyborze muzyki?
Ale nie no, ale dlaczego ja?
Nie no,
Nie, przede ze mną utwór, który był w środku przy szkole, to akurat jest autorstwa Bartka w Akademii Pana Kleksa, przynajmniej ten się wystawił. Natomiast jeszcze był utwór na początku i utwór na końcu. Nie przypomnę sobie jeszcze jakiś piosenek.
No i szał,
Więc wszystkie miały ładnie się... Aha, jeszcze szał, tak. To co było, kiedy ja tutaj rozwalałem ścianę i prawie zabiłem koleżankę. To też było autorstwa Bartka. Natomiast ta pierwsza piosenka to był Iggy Pop, jeżeli ktoś chciał wiedzieć, to ostatnia Kim Nowak. Po prostu nam się te piosenki podobały i jakoś się wpasowały.
Była energia.
Była energia.
Dobrze, teraz prosimy o pytanie publiczności.
Tylko imię i nazwisko, bo to zawsze
Tak. Mateusz Krzymiński, absolwent. Ja mam pytanie najpierw do Batmana. Czy tworząc ten spektakl myślałeś bardziej o czytelnikach, znaczy ludziach, którzy przeczytali Ferdydurkę, czy to nie miało żadnego znaczenia dla ciebie? Nie, bo pytam dlatego, ponieważ mam takie wrażenie, że gdybym nie przeczytał Ferdydurki wcześniej, miałbym pewne problemy z nadążeniem za akcją, bo tak brakło mi troszkę takiego spoiwa, którym były w książce takie bardzo długie opisy monologii głównego bohatera. A drugie pytanie, już tak rozluźniające, bo Maciek Madej napisał ostatnio w maseczce, że mało mu pytań ciekawszych. To gdybyście mieli nieograniczony budżet, znaczy wiadomo, zaczęliście pewnie od naprawienia ściany.
Zrobiliśmy ścianę z kevlaru.
Ale czy coś byście zmieniali wtedy, czy byście grali to tak samo? No, dziękuję.
Nie, no, najpierw może drugie pytanie, no to jeśli chodzi o pieniądze, no to na pewno by te osoby miały bardziej kolorowe i groteskowe te ubrania, na pewno by Mateusz nie miał takich problemów, żeby był w czymś granatowym, a nie ekri, jak sam powiedział. Więc zainwestowalibyśmy na pewno w stroje, no i w ubezpieczenie, no bo jednak wypadki się zdarzają. A pierwsze pytanie, no to tak, uważam, że Ferdydurkę to miała, jak już powiedziałem, nie jest to wierna adaptacja. Więc kierowałem się atrakcyjnością jakąś sceniczną i niekoniecznie chodziło o to, żeby zawrzeć to wszystko, co było w Ferdydurce. I jeszcze coś, Mateusz, chcesz wiedzieć?
Nie, dzięki.
Nie widzę ci to.
Oktawian, zastanów się teraz na jakiś
Ja mam takie pytanie co do tej...
Ale przedstaw się!
Oktawian jestem.
Oktawian, ja cię nie widzę.
Co do tej atrakcyjności, to dlaczego nie umieściłeś dwóch chyba najbardziej atrakcyjnych scen w Ferdydurke, czyli lekcji języka polskiego i początkowego monologu? No, takie pytanie.
Powiedzmy tak, no, umieściłem co umieściłem, co uważałem za stosowne i niekoniecznie, no po prostu dla mnie te sceny na przykład nie były tak ważne jak to, co wybrałem.
No okej.
Proszę tutaj pytanie. Proszę tutaj pytanie.
Rafał.
Rafał Orendarz,
Czwarta KTZ.
Pierwsza osoba, którą widzę.
No ja mam dwa pytania. No mówisz, że to nie była wierna adaptacja, okej, ale czy ta scena, ten pojedynek na gęby, to miał być zrobiony tylko, znaczy został zrobiony tylko dla tego efektu, czy przekazywał jakąś treść, bo z tego co pamiętam, to Miętus wygrał walkę, a nie Syfon. Co jest pewnym fałszem. Nie wiem, czy to jest pytanie, dobrze. W każdym razie drugie pytanie, jeśli byś chciał nam tutaj tak powiedzieć, co chciałeś przekazać tym spektaklem? Co chciałeś powiedzieć poprzez adaptację Ferdydurki na scenę teatralną?
Jeśli chodzi, to najpierw może od drugiego pytania, no to jak już powiedziałem, skupiłem się głównie na tej atrakcyjności, nie? Więc Jeśli chodzi też tam jakieś nieścisłości i tak dalej, to też wynikało to z tego, żeby dopasować obsadę do danych możliwości danych osób. Na przykład Asia bierze udział w trzech spektaklach i gdyby ona to wygrała, to już by miała większą rolę i no, byłby to jakiś dla niej problem, więc wystąpiła tylko w tym pojedynku na minę. Jeśli chodzi o to, czy chciałem coś przekazać tutaj zgromadzonej publiczności, no żeby może tyle, żeby zwrócili uwagę na tą Ferdydurkę i żeby ją przeczytali, bo jest naprawdę godna uwagi. Tak,
My lubimy czytać, albo nie czytasz nigdy sobą do łóżka.
No.
Nie, moja reakcja społeczna.
Niekoniecznie wedle tej akcji, ale coś w ten deseń. Jeszcze raz, może o czymś zapomniałem.
Nie no, bo ta scena, pojedynek na miny to jest bardzo istotna scena w całej książce, w całej powieści. No i nie dość, że
Nie chcieliśmy pokazywać gwałtów przez uszy, więc...
No właśnie, bo co bilans wychodzi na zewnątrz.
No dobrze.
No.
Nie wkomponowało mi się to w całość. Był tutaj pewien fałsz. Myślałem, że chcesz po prostu pokazać tę walkę, pokazać, jak dziewczyny robią miny i tylko tyle. A ta cała scena niesie ze sobą bardzo głęboką treść.
Ale ja już powiedziałem, że niekoniecznie skupiłem się na tej treści.
No, dobrze.
Że odbiegam od...
To odpowiedziałeś na moje pytanie.
Ferdydurke jest po prostu podkładką do tego, co tutaj zrobiłem.
Jest Ferdydurkie.
Jakby fabuła też jest zmieniona. Później nie ma tej sceny na przykład tej afery w domu młodziaków, tylko jest po prostu, że Maciek miał się zniechęcić do Żanety, że ona jest taka obrzydliwa.
O to nam chodziło w tym spektaklu!
Tak, chciałem zniszczyć waszą miłość. No, na przykład zamiast tej afery stwierdziłem, że Maciek się zniechęca i wychodzą poza miasto. Jest pewne skrócenie, też wynikało to z tego, że nie było wystarczającej ilości ludzi, których mógłbym po prostu obsadzić.
To może inaczej. Jeszcze jedno pytanie. Przepraszam, że tak przeciągam. Czy uważasz, że na przykład bez tej sceny, bez tego pojedynku, spektakl mógłby się odbyć spokojnie, gdybyśmy wyrzucili tę scenę, to czy to byłaby dalej całość? Czy ona była konieczna, ta scena?
Wydaje mi się, że ta scena była konieczna.
Dlaczego?
Dlaczego uważam, że była konieczna? No, miny miały wywołać, miały być groteskowe, nie? To raz. Dwa, no jak już groteska, to ludzie mieli się trochę pośmiać, miało to być atrakcyjne dla widza, nie?
I chcieliśmy też przekazać, że to był ten świat tych uczniów, nie? To była ta szkoła.
Jak to wygląda w tej szkole?
Nie. Tak wygląda w naszej szkole, słuchajcie. Nie się okłamywać.
A mi się jeszcze... Bo...
Oktawian!
Nie, bo...
Zadasz.
Ferdydurke głównym bohaterem był Józio, a tutaj miałem wrażenie, że jednak był jakby podmiot zbiorowy. I czy wam o to chodziło, czy po prostu jakoś tak wyszło?
Masz złe skojarzenia, panie Strojnowski.
A to kto był głównym bohaterem Ferdydurke?
Maciek, Józio.
No ale tutaj on tak naprawdę miał jakby tego czasu scenicznego bardzo mało.
Mało?
Znaczy jak?
No bo myślę, że on wcale...
Zgadzam.
No przecież on ma postać grana przez Maćka wcale nie mówiła więcej niż, nie wiem, Żaneta czy tutaj...
No to nie, to pokażę ci scenariusz zaraz.
Ale to nie jest dokładna adaptacja, tak?
Poza tym to i tak nie jest...
Ale nie chodzi o to tylko, co tutaj reżyser miał jakby na myśli, tak? Bo tak naprawdę cała historia tutaj się nie opiera...
Ale co miałem na myśli, Oktawian? Weź ty się opanuj. No tak, wiadomo, że Józio miał być głównym bohaterem.
Ale zobacz, Ferdydurke jakby opiera się na Józiu, tak?
Według mnie miał najwięcej czasu scenicznego, możemy to zmierzyć na drugim spektaklu.
Ale mi nie chodzi o zmierzenie dokładne, tylko o to... Cio. Po prostu jakby, czy według ciebie tu jest główny bohater, bo jakby historia powinna się opierać na głównym bohaterze, a Maciek, mimo iż był w prawie każdej scenie, to jednak ja w ogóle nie miałem wrażenia, że on jest głównym bohaterem, że przeżywa jakieś swoje problemy.
Według mnie jest. Ej, powiedzcie mu coś, bo zaraz...
No co, no...
Spokojnie.
Oktawian, to jest twoje mylne wrażenie.
Ja tylko każdy ma swoją opinię.
Moi drodzy, odważnie, to jest taki wasz czas pytania.
No proszę.
Dajcie swoje świadectwo.
To ja mam pytanie do Michala Piechowska. Do mnie! Do mnie! Wiem, że jest Kanady Kroi i mam pytanie do pana profesora. Panie profesorze, to jaki kwas?
Jak pani profesor Ludwikowska może być spokojna. W pierwszej klasie, W pierwszej klasie, moi drodzy, biologię miałem z panią profesor Tarą.
Potrafisz czytać, tak?
Panią doktor.
Tak, podkreśl.
Też nieobecną wśród nas. Ponieważ pani profesor Tara odeszła na emeryturę. A co do kwasu pani profesor, to kolega Madej nawet mi go zapisał tutaj, poprawnie przeczytał. I kwas brzmi następująco. Deoksyrybonukleinowy.
Rybonukleinowy, ale stwierdził, że pójdzie na hardcora.
Dobrze, czy jeszcze są jakieś pytania?
Odważnie.
Odważnie, proszę.
Pamiętajcie, nie ma głupich pytań, są tylko głupie odpowiedzi.
Tylko
Nie ma?
To dziękuję.